Każdy, kto kiedykolwiek oglądał filmy bądź seriale ze świata Kung Fu Pandy, zna tego żółwia. Dla wielu może on być najlepszym mistrzem kung fu, dla innych może być duchowym przewodnikiem i najmądrzejszą istotą w świecie Kung Fu Pandy. Jednakże dla mnie on jest mistrzem, ale mistrzem kłamstw. Dzisiaj wam to udowodnię, że gdyby nie jego kłamstwa, to w zasadzie Tai Lung nie stałby się tym, kim się stał. Również dzisiaj wam przedstawię to, jak ta postać zapoczątkowała nieskończony krąg zła, który ciągle jest napędzany. I mimo tego, że teraz duchowym przewodnikiem Doliny Spokoju jest Po, to Oogway tak go wyszkolił oraz go w taki sposób zmanipulował, że to on teraz napędza cały cykl zła, który spotyka tą krainę. I właśnie to mam dzisiaj wam zamiar udowodnić. Tak więc zostaw jeszcze tutaj, drogi przyjacielu albo przyjaciółko, subskrypcję, żeby dołączyć do naszego grona fanów animacji oraz też kciuka w górę dla zasięgu. I ruszajmy z tematem. Oczywiście każdą historię należy zacząć od początku i warto tutaj powiedzieć kilka słów w ramach przypomnienia. W każdym razie najważniejszymi faktami, jakie musicie wiedzieć, są to następujące rzeczy. Po pierwsze, Po jest pandą, która od zawsze uwielbiała kung fu i w zasadzie los chciał, że on został smoczym wojownikiem. Został on wyznaczony do tego zadania przez mistrza Oogwaya, czyli w zasadzie naszego żółwia, o którym jest ten film. Generalnie Oogway jest twórcą kung fu i strażnikiem Doliny Spokoju przed wszelkiego rodzaju złymi charakterami, które to w większości w zasadzie to on wytworzył. Ale o tym porozmawiamy sobie za chwilę. Jeszcze warto tutaj wspomnieć, że mamy tutaj potężną piątkę oraz Shifu, czyli takiego Lizusa Oogwaya. I w zasadzie Shifu odwala całą robotę za Oogwaya, bo to on jest odpowiedzialny za szkolenie potężnej piątki. Tak więc jak przypomniałem wam najważniejsze fakty, to możemy ruszać dalej. Pierwszy film w zasadzie jest jednym wielkim kłamstwem, które Oogway wymyślił na potrzeby wytworzenia legendy o smoczym wojowniku. Bo widzicie, cała legenda opierała się na tym, że w tym zwoju jest zawarta niesamowita technika walki kung fu, która pozwoli jej posiadaczowi na zdobycie niesamowitej siły, wiedzy oraz umiejętności.
Sądzisz, że to takie proste, że od tak zdradzę ci sekret tej niewyobrażalnej mocy?
Zwój zwiększa jego siłę!
Oczywiście to wszystko pod koniec filmu zostaje nam udowodnione, że Oogway miał rację i tym samym w zasadzie wszystkich utrwalił w swoim kłamstwie, nawet Shifu, który wątpił w Po, ale pod koniec filmu ten mu przywraca nadzieję, w niego oraz w słowa Oogwaya.
Przywróciłeś spokój tej dolinie i mnie.
Co to jest w zasadzie ciekawe, gdyż to nam pokazuje, jak bardzo Oogway potrafił inne postacie utrwalić w swoim kłamstwie, bo tak naprawdę nic nie było w tym zwoju i zarówno to odkrył Po, jak i Tai Lung.
Tu nic nie ma.
W sensie dla filmu to było coś koniecznego. No bo wiecie, cała moc drzemała w waszym serduszku, przez które to stajecie się najlepszymi wojownikami, bo sekretem smoczego zwoju było to, żebyście uwierzyli w siebie. Właśnie to nam pokazuje, że legenda o smoczym zwoju nigdy nie była prawdziwa, tylko została wytworzona przez Oogwaya po to, żeby uczniowie szkolący się pod jego okiem dawali z siebie coraz więcej i więcej, żeby mieli cel w swoich treningach i wierzyli w to, że pewnego razu Oogway da im smoczy zwój i poznają tą wielką potęgę. Również to pewnie miało takie założenie w sobie, że wiecie, Ktoś zostaje smoczym wojownikiem, to wówczas żaden złol nie zaatakuje Doliny Spokoju, no bo będzie się bać starcia ze smoczym wojownikiem, który to posiada legendarną wiedzę i zdolności. Jednakże to były tylko takie założenia, a w praktyce to działało zupełnie na odwrót. Gdyż weźmy sobie na przykład Tai Lunga, czyli pierwszy czarny charakter, jaki mogliśmy zobaczyć w tym uniwersum. Jest on przybranym synem Shifu, o naturalnie wrodzonych zdolnościach do kung fu. I w zasadzie Shifu wkładał całe serce w trenowanie Tai Lunga. I tak samo Tai Lung całe swoje życie spędził na trenowaniu kung fu, żeby zostać smoczym wojownikiem. I mimo tego, że trenował nawet ponad swoje siły, finalnie nim nie został, dlatego gdyż Oogway zobaczył mrok w jego sercu.
Ale Oogway zobaczył zaczajoną w nim ciemność i odmówił.
To finalnie popchało Tai Lunga do tego, że zaczął robić demolkę w Dolinie Spokoju. I to wszystko tak naprawdę miało miejsce przez to, że Oogway nie chciał wyjawić Tai Lungowi prawdy o smoczym zwoju, tylko dalej chciał bronić tajemnicy o tym, że tej legendy nie ma. Jestem przekonany o tym, że gdyby Oogway w tym momencie wyjawił Tai Lungowi, że to jest tylko legenda, która miała służyć jako motywator do treningów i tak naprawdę ten smoczy zwój jest pusty i nic nie daje, on by nie zdemolował całej doliny. I w zasadzie to nie mrok, a jego nerwy tego dokonały. I tak naprawdę to Oogway przemienił jednego z najlepszych wojowników w zły charakter. Bo pomyślcie sobie tak. Trenujecie całe życie ponad siły i nagle stary żółw mówi wam, że nie zasługujecie na to, żeby zobaczyć, co jest w tym zwoju. No myślę, że w takiej sytuacji to każdego by nerwy mogłyby trochę ponieść. I to, co zrobił Oogway w tym momencie, miało w zasadzie potwierdzić jego słowa, że on widział w nim mrok, a tak naprawdę to Tai Lung nie był zły, a za tą manipulację odpowiadał Oogway, który nie chciał powiedzieć mu, że nic tam nie ma. I dlatego najlepszy uczeń Shifu przeszedł na ciemną stronę mocy. W tym miejscu sądzę nawet to, że gdyby Oogway powiedział to Tai Lungowi, nawet w sekrecie, żeby to zachował dla siebie, to Tai Lung by to zrozumiał i prawdopodobnie finalnie by został członkiem potężnej piątki. Przypadek Tai Lunga nie jest odosobnionym przykładem, gdyż w serialu Kung Fu Panda Legenda o Niezwykłości możemy znaleźć masę przeciwników, którzy stali się źli tylko przez legendę Oogwaya, którą on wytworzył o smoczym wojowniku. No bo na przykład mieliśmy Kima, czyli najsilniejszego gościa w całych Chinach, który zaczął niszczyć pobliskie wioski tylko po to, by ściągnąć na siebie uwagę smoczego wojownika, by się przetestować w pojedynku z nim. Następnie mieliśmy Hunduna, który nauczył się tylko kung fu po to, żeby zniszczyć smoczego wojownika, bo go obarczał za swoje życiowe porażki. Następnie pojawia się wielu kolejnych przeciwników, którzy po prostu chcieli zdobyć sławę poprzez pokonanie smoczego wojownika. Myślę, że w tym momencie widzicie, o co mi tutaj chodzi. Mianowicie przez kłamstwo, jakie wytworzył Oogway, ściągnął on na Dolinę Spokoju oraz jej mieszkańców masę kłopotów, dlatego że było masę postaci, które chciały coś osiągnąć poprzez pokonanie smoczego wojownika. I gdyby tej legendy, a w zasadzie kłamstwa Oogwaya nie było, to by również nie było tych problemów. A teraz przejdźmy do niefortunnego cyklu zła, jaki to wytworzył Oogway, przez to, że nie potrafił uczyć, a raczej nie potrafił pogodzić się ze swoimi kłamstwami i błędami. Otóż w przytoczonym wcześniej serialu mieliśmy opowiedzianą historię o poprzedniej potężnej piątce, w której to mistrzyni Sowa była najlepsza z całej piątki.
W zasadzie to ona osobiście była szkolona przez Oogwaya i w serialu Shifu mówi nam, że pochłonął ją mrok, zupełnie jak Tai Lunga, a stwierdzono to po tym, że ona chciała zostać przywódcą jadeitowego pałacu.
Przez lata sprawdzał się schemat, że ci najpotężniejsi się zmieniali. Stawali się dziwni, mroczni, niegodziwi. Mówiąc inaczej, źli.
I generalnie ona nie chciała zniszczyć całej doliny, ani nic, po prostu chciała przejąć władzę i sama szkolić uczniów, gdyż widziała powtarzający się schemat. Oczywiście wtedy Oogway stwierdził, że w niej jest mrok i przygotował sobie specjalnie szybciej na nią klatkę.
Ale Oogway się tego spodziewał. Zbudował klatkę w kształcie sowy, z której nie dało się uciec. Klatkę w kształcie sowy? Ale żeby ją do niej wtrącić, musiał ją pokonać.
I znowu powtarza się ten schemat, że Oogway nawet nie próbował z nią porozmawiać, ani nic, tylko na dzień dobry zrobił jej klatkę. I co ciekawe, na Po również została szybciej przygotowana taka klatka. Czyli wychodzi na to, że gdy Oogway widział w kimś potencjał, na to, że może być lepszy od niego, to stwierdzał, że ta osoba musi być zła i trzeba mówić innym, że tak jest, bo on tak widział w swoich wizjach. Czyli na to wychodzi, że przez lata to Oogway generował nowe złe charaktery w Dolinie Spokoju. I żeby nie było, to nie są tylko takie dwa przypadki. Gdyż za to, że zarówno Ding, jak i Tao Tai stali się źli, również odpowiada Oogway, gdyż zarówno jeden, jak i drugi byli jego uczniami. Jednakże jeden wykazywał zdolności telekinetyczne, za to drugi był świetnym inżynierem. I to on stworzył salę treningową, na której to następnie uczył Shifu, potężną piątkę oraz Po. I w obu przypadkach tym osobom nie szło w kung fu i zamiast Oogway z nimi o tym porozmawiać i znaleźć im odpowiednią dla nich rolę w jadeitowym pałacu, stwierdził, że ich umiejętności zbaczają z prawej ścieżki kung fu i zarówno jednego, jak i drugiego trzeba wydalić i uznać za tych złych. Tak więc mimo tego, że Oogway był twórcą i mistrzem kung fu, to był w tym tak ślepo zapatrzony, że jeżeli miały nadejść jakieś zmiany, bądź widział w kimś jakiś potencjał i dana osoba mogła stać się lepsza niż on, od razu zaczynał mówić wszystkim, że dana osoba jest zła i że widzi w jej sercu mrok. A naprawdę te osoby stawały się złe przez odrzucenie Oogwaya, który nawet nie starał się z nimi o tym porozmawiać, tylko na dzień dobry zamykał je gdzieś na pustkowiu, bądź więził. I żeby tego było mało, to Oogway dokonał znacznie gorszych rzeczy. Mianowicie Tai Lung był dla Shifu jak syn i Oogway wiedział to, że Shifu cały swój potencjał ładuje w Tai Lunga i bardzo dobrze wiedział o tym, że jeżeli ten nie zostanie smoczym wojownikiem, to ich relacja zostanie zniszczona, a i tak go odrzucił. W dodatku w taki sposób, że Shifu nawet nie sprzeciwił się jego werdyktowi, przez co w Tai Lungu coś pękło.
Co powiedziałeś? Milczałeś.
No bo w końcu jak osoba, którą traktowaliście za waszego rodzica, mogła dosłownie w tym temacie nic nie zrobić, tylko pogodziła się z werdyktem starego żółwia. Czyli w imię swojego kłamstwa o smoczym wojowniku Oogway zniszczył relację Shifu z Tai Lungiem, po czym go ukształtował w taki sposób, że Shifu był już bezdusznym mistrzem, który nie potrafił już więcej nikomu zaufać, ani pokochać.
Shifu nigdy wcześniej nikogo tak nie kochał jak Tai Lunga.
A nie później.
Bo bał się ponownego odrzucenia przez Oogwaya. I Oogway nie wybrał Po ze względu na jego umiejętności, gdyż po prostu na początku swojej przygody ich nie miał, a wszystkiego co potrafił nauczył się z upływem czasu. A powód, dla którego Po został wybrany, jest taki, że on mu przypominał właśnie samego siebie, gdyż Po był niesamowicie narcystyczną postacią i przez cały czwarty film on nie chciał wybrać smoczego wojownika, gdyż uważał siebie za najlepszego i nie mógł dopuścić do siebie tej myśli, że ktoś może być lepszy od niego. I właśnie taką reakcję widzieliśmy wielokrotnie w serialu, że gdy Po spotykał godnego zastępcę, od razu niszczył mu marzenia o kung fu, bo bał się, że on będzie lepszy niż on. W taki sposób prezentują się wszystkie kłamstwa Oogwaya oraz cykl zła, który on to rozpoczął i jest dalej kontynuowany przez naszą pandę. Pamiętajcie jednak, moi drodzy, że to jest tylko fanowska teoria. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić tutaj łapeczki w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose. Killing me softly, I gotta choose. Keep my life or lose myself in you. I'm so addicted. It has